Siemanko, z strony Rafi 3, a to kolejny odcinek z FIFA 15 Ultimate Team. Nowy skład, hybryda, Serie A i Ligę. Oczekujemy pierwszego przeciwnika. Dołączy? Dołączy, chyba. Ukochane stroje z Polski. Trzeba sobie przestawić. No, ciekawa dosyć hybryda. Serie A, Rosja, Hiszpania, Francja. No, dziwny skład. Ale może uda się utrzymać. No, czy mnie w końcu załaduje, czy nie? Come on, jej. No, o, jest. Gram u siebie. U siebie tak. No i co? Widzimy się pierwsza sytuacja. Pierwsza sytuacja to Lacazette biegnie sam na sam ślizgiem, strzela i bramka na 1-0. Wiem, mój komentarz nie jest zbytnio emocjonujący, ale ta bramka była taka w sumie normalna. Widzicie powtórki kawałek. O, ładnie nadderzył. Kolejna sytuacja. Nie, to już jest druga połowa, niestety statystyk nie widzicie, ale już Lacazette robi oczko, oczko, biegnie, biegnie. Czy strzeli, czy strzeli, strzela i Lacazette 2-0. Jak se grałem, to mówiłem na niego Lavezzi, tak a propos. Nie mogłem zapomnieć. No i Jose Callejon podaje do Salaha, bo była zmiana i Salah jakimś dziwnym trafem trafia na 2-1. Siri się nie popisał w tym momencie. Oczywiście teraz nie trylion powtórek, bo ja niechcący obejrzałem jedną powtórkę. Więc się nie dziwcie. O, ależ fantastyczne podanie, aż trzeba trylion razy obejrzeć. Trzeba zobaczyć, jak to Siri zrąbał. Dobra, 69 minuta, 2-1, jest szansa na wygranie. A to już Doumbia biegnie w 82 minucie, podaje do Musy. Musa biegnie, wystawia do Dumbi, który był niekryty i Doumbia trafia na 2-2 w 83 minucie. Remis. Średnio mnie to cieszy. No ale jest szansa na wygranie.
No to co? Lecimy. Kółeczko, znowu kółeczko, tak, kółeczko. Lacazette, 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 strzel, faulowany, rzut karny. Tak jest. Będzie rzut karny i będzie 3-2, coś czuję. Kolejny samochód za oknem mi dzisiaj jedzie. Jak nagrywam? No czemu Sirius nie chce ryzykować? Nie, nie. Takie mecze to ja nie ryzykuję. Oczywiście Lacazette na hat-tricka. Miejmy nadzieję, że da radę. Lacazette. No strzelaj, chłopie. Strzela. A, prawie obronił Buffon, no. Ciężka bramka, ale hat-trick Lacazette. 3-2. 85. minuta. Kolejna sytuacja. Doliczony czas gry, no. Maxwell się nie popisał, Luis się nie popisał, Chiellini się nie popisał, no i Sirius się nie popisał, no i Salah trafia drugi raz do bramki. I mamy dwie bramki Salaha, no niestety, co z tego, że Lacazette trafia hat-tricka jak... No moja obrona nic nie grała w tym meczu w sumie. No ale cóż, zamiast tego macie dwa mecze niż jeden, bo gdyby było zwycięstwo w tym meczu, to by już by nie było odcinka dalej. A tak macie jeszcze drugi mecz. Widzimy Chiellini uszczęśliwiony w drużynie przeciwnych. Lacazette, nie wiem czemu jestem smutny, znaczy taki wkurzony trochę, no się nie dziwię, bo teraz musimy zremisować albo wygrać. No ale cóż, Lacazette zawodnikiem meczu i samochód kolejny startuje z parkingu. Ostatni mecz, jeden punkt. Uda się? Zobaczymy. Tutaj Pirlo, jeszcze kontuzja nogi. Ach, ten Pirlo. W ogóle sorry za samochodem, ale nie zamknąłem okna. Oczywiście fitnessik, żeby wszyscy byli gotowi na mecz. No i co najważniejsze, ostatni mecz to trzeba dać sobie boosty. Więc zwycięstwo, no jest. Widzę już to zwycięstwo. Duże może nie być, ale żeby było zwycięstwo. No jeszcze Pirlo, bo patrz, 43 tempa. Pirlo, musisz mieć 53 tempa. Ale teraz jego podania 99. Rzuty wolne 99. Oj, to będzie masakra, nie?
Już mamy przeciwnika, drugiego przeciwnika w tym odcinku gramy w strojach Barcelony, a naprzeciwko staje nas drużyna z BPL, DH, Clichy, Mangala, Kościelny, Walker, Matic, Schürrle, William, Ozil, Remy i Sturridge. OP. Myślałem, że przegram, ale zobaczcie, jak się skończyło. Znowu długie wczytywanie. Nienawidzę tych serwerów EA. Znowu siebie gramy? Tak. Mam pierwszą sytuację w minucie 13. Tevez biegnie, szaleje Tevez. Strzela z dosyć dużego kąta i trafia na 1-0. No jak taki kąt, no to większość piłek niestety nie wchodzi. Kolejna sytuacja. Tevez podaje do Kabiani. Jak on ma? Jezus. Aż muszę to sam przeczytać, bo nie mogę przeczytać. Dałem go, bo nie było mi stać na Pogbę. Kabiadini? Giabadini? Jakoś tak, nie wiem. Nie umiem powiedzieć. To widziałem czerwoną kartkę 2-0. No i co? Co tu się stanie? Tevez odbiera piłkę, biegnie, biegnie, biegnie. Tevez mając czerwoną kartkę w drużynie strzelamy na 3-0. Dosyć długi odcinek. Koniec pierwszej połowy. O, przeważałem jednak. Mimo że Luis dostał czerwoną, ale Kompany jest. No i Lacazette tutaj fantastycznie mija obrońców. Lacazette faulowany. Szkoda. To mogła być bramka, no ale kto podchodzi do strzałów? Pirlo. Tak. 99 celności. No i patrzcie. To jest to. To jest ta bramka. Znowu emocji nie pokazałem, no ale trudno. Ale patrzcie. Dosłownie, no przy słupku. No ta jest dopiero mistrz. I 57 minuta, przeciwnik atakuje Sturridge, biegnie, biegnie. Dośrodkowuje, Borem jest pusty i szczupak. Mamy 2, 5, 4, 1. Nie, 5 już chciałem powiedzieć. Jest 4-1. No tutaj trzeba przyznać, ładna bramka od słupeczka. Tutaj widzimy Lacazette, kolejna szarża. Strzela. Tevez dobija z woleje. Co to za bramka? Mając dwie czerwone kartki ciągle atakuje. Zawsze jestem groźnym rywalem.
Doliczony czas gry 90, myślę trzecia minuta, Ozil już tu biegnie. Że sobie myślę, a dam mu strzelić tą bramkę. Tutaj chciał mnie jakoś ośmieszyć, super, ale mu nie wyszło, bo chciał biec jeszcze do tej piłki. Siri oczywiście niezadowolony popuścił bramę. Siri, nie martw się, dałem mu strzelić. No i cóż, tak kończy się mecz, jest utrzymanie. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, udostępnicie, dacie komentarz. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.